Witamy wszystkich bardzo serdecznie w Odnova Bioenergy Therapy. Dzisiaj będziemy robili przykładową konsultację bioenergoterapeutyczną w oparciu o skalę i odczyty na skalach bioenergetycznych. Zaczniemy od skali Bovisa, czyli jednostek bioenergetycznych, przy których przypomnijmy, że średnią wartość to jest 6,5 tysiąca jednostek. Wszystko powyżej ma wartość prozdrowotną, wszystko poniżej pogarszającą stan naszej energetyki i naszego zdrowia. Dzisiaj jest z nami Krzysztof, będzie miał trochę pytań, także Krzysiu, zamieniam się w słuch.
To moje pierwszym pytaniem jest o moją dietę.
O Twoją dietę. Ok, to co byś chciał zapytać?
No chciałem ogólnie zapytać o moją dietę, nie? Czy te produkty, które jem, są zdrowe, czy powinienem coś zmienić?
Powiem tak, ogólnie odczyt jest teoretycznie wartość 7,5 tysiąca, więc jest naprawdę zdrowo, ale spada na 4000 jednostek. Czyli tutaj widzimy, że u Krzysztofa są wartości od 4000 do 7, czyli tak naprawdę, Krzysiu, z jednej strony dieta jest ok i są produkty spożywcze, które są powyżej przeciętnej, więc to jest wpływ, wahadełko pokazuje na health, więc idzie w kierunku zdrowia, ale jednocześnie spożywasz pewne rzeczy, które Ci troszeczkę zaniżają. I teraz pytanie, co byś chciał tutaj zapytać ewentualnie, bo to był odczyt ogólny, a teraz możemy zapytać o szczegóły, na przykład mógłbyś podać kilka różnych produktów żywieniowych i byśmy sprawdzili co i jak.
Mhm, no to może jedzenie, które dostaję w pracy, nie?
W pracy, to co jesz w pracy, 4000 jednostek, czyli wartość poniżej przeciętnej, czyli to Ci zaniża Twój stan zdrowia, mówiąc w skrócie.
Czyli powinienem to zmienić, dobra. Mhm.
Czyli w pracy Cię żywią średnio.
Średnio.
Dobrze. Aczkolwiek jest to wartość, od razu podpowiem, bo tutaj mamy 4000 jednostek, a wszystkie fast foody, junk foody i tak dalej byłoby od 0 do 3000, więc i tak widać, że to jedzenie w tej Twojej pracy nie jest aż takie tragiczne. Natomiast no, nie ma wartości prozdrowotnej. Mhm. A jakieś inne rzeczy może byś chciał dla porównania?
Tak, czy kawa, którą piję z rana na przykład.
Poranna kawa Krzysztofa.
Poranna kawa.
Jaka jest poranna kawa Krzysztofa?
Przeważnie piję ją w pracy, tak samo.
Przeważnie pijesz ją w pracy i to się łapie w średnią, bo to jest około 4-4,5 tysiąca jednostek.
Okej, a ta kawa, którą piję w domu, kiedy mam dzień wolny?
5000 jednostek, 5,5.
Okej. Czyli kawa też nie jest dobra w pracy. Wszystko, co w pracy, nie jest dobre.
Kawa jest... Wszystko, co w pracy nie jest do końca... To są wartości mocno przeciętne, ale nie prozdrowotne. O, może tak.
Okej.
A czy może jakiś produkt, który, nie wiem, w domu sobie jesz na przykład, coś takiego dla porównania.
A okej, no to jestem ciekawy, jak tam moje... Kupuję jajka w Tesco ostatnimi czasy.
Tak.
Staram się kupować te najdroższe, bo mówią, że są bio. I chciałem sprawdzić te jajka.
No dobrze.
One kosztują 3 funty, nie? I czy tak faktycznie to jest warte swojej ceny?
No to one mają wartość niecałych, no to jest 5-6 tysięcy. Podchodzą pod 6 tysięcy, czyli są praktycznie przeciętne. Lepsze niż jedzenie w pracy, bo to ma 4000, a tutaj mamy wartość niespełna 6 tysięcy. Więc jest to lepsze, aczkolwiek to jeszcze nie jest to, o co by nam chodziło. No nie wiem, ale bo jak sprawdzaliśmy w Twojej diecie, to też były elementy, które były ponad 7000. To nie wiem, jeszcze coś takiego na przykład, co, nie wiem, jakieś orzechy, jakieś... Teraz jadłeś takie grzyby shiitake chyba przed chwilą jadłeś, tak?
Tak.
Dobrze.
I te orzechy możemy też sprawdzić.
Sprawdzimy... Orzechy, dobrze. Orzechy, o których mówisz, orzechy mają wartość mniej więcej 6,5 tysiąca, czyli to już jest wartość taka prawie zdrowotna, czyli tutaj mamy tą wartość, jak mamy Human Equilibrium, to jest dokładnie na tutaj tej przeciętnej. Natomiast grzyby shiitake, tak? Dobrze pamiętam, te japońskie takie.
Tak, to tak.
Grzyby japońskie, które przed chwilką, mój drogi, konsumowałeś, mają niecałe 8000 jednostek, czyli wpadają nam wartości prozdrowotne, tak? Czyli to już jest health improvement.
Czyli nie wiem tak źle, tak wychodzi.
Nie jest tak źle, czyli tak, nie jest...
Ale zawsze można poprawić.
Tak, bo weźmy na przykład dla przykładu, jak jadłeś, tak, średnio teraz jesz od 4 do 8 tysięcy, no jeśli powiedzmy średnia 6, ale to nie można tak ujmować, dlatego że w zależności co jesz, to jest taki odczyt. Natomiast możemy zobaczyć na przykład, co ty tam jesz. Co jadłeś na przykład 3 lata temu?
Tak, na przykład jakie wartości.
O, to 3 lata temu to miałeś, mój drogi, wartości od 2 do 4 tysięcy, czyli jadłeś zdecydowanie gorzej. Dwa razy gorzej jadłeś, bo średnia była 3000, teraz jest średnia 6000. Czyli widzimy, że masz improvement. Idzie, czyli Krzysztof dba o zdrowie, idzie to w lepszą stronę, natomiast no to nie są jeszcze takie do końca wartości, jak powinny być, ale idziesz w dobrą stronę. Super.
No i super.
Chart Bovisa mamy praktycznie zrobiony i jest ok. No dobrze, Krzysiu, coś wspominałeś o stopie, tak? Ćwiczyłeś, coś tam z tą stopą się działo. Co tam się działo, jak mogę zapytać?
No ubiłem sobie mocno i jest spuchnięta od kilku dni.
Możemy zobaczyć, mamy tutaj taką skalę, system Physical Body i tutaj możemy sprawdzić u Krzysztofa na przykład na wartościach procentowych, co się z tą stopą dzieje, czyli lewa czy prawa?
Prawa.
Prawa stopa. Ta stopa ma na dziś 70% zdrowia, czyli widać, że stopa jest ok, możesz nią ruszać, masz pełen zakres ruchowy, prawie, czy tam, ale jak stąpasz, czy nie wiem, jak na przykład przysiady robisz, tego typu rzeczy, to boli? To się objawia.
Jest lekki dyskomfort, tak.
Jest lekki dyskomfort. Czyli tutaj byś musiał, na przykład możemy sprawdzić czasowo, powiedzmy, żebyśmy przyjęli, że to byłyby wartości w dniach, w ilości dni, to wychodzi, że do 5 dni powinna się ta stopa poprawić na prawie 90%. Jeżeli nie będziesz wykonywał jakichś nadmiernych ruchów, wszystko będzie zachowane zdrowym rozsądkiem, troszkę ją porozciągasz, możesz ją troszkę rozmasować, powinno do kilku dni przejść. Także nie jest tak źle.
Ekstra. Krzysiu, czy byś chciał jeszcze o jakieś inne rzeczy zapytać? Nie wiem, na przykład możemy zwrócić uwagę na czakrę. Tutaj wahadełko nam pokazuje third eye, czyli to jest
Trzeciego oka.
czakra trzeciego oka, to jest czakra o numerze 6. Tutaj mamy taką właśnie czakrę i możemy teraz zobaczyć na grafie, który nam pokazuje rozszerzone wersje tych czakr. Tutaj mamy extended version, czyli rozszerzone grafy tutaj i zobaczmy. To była czakra numer 6, czyli Krzysztof. O, ciekawa rzecz. Ona była między blocked a balanced, czyli była między zablokowaniem, a ona idzie do balansu. Czyli kiedyś ona była zbalansowana na 40%, teraz jest na 80% i idzie w prawo. Czyli tak jakby coś się dzieje w postrzeganiu przez Ciebie rzeczywistości w różnych rzeczach. Mówię o jakichś snach, o jakichś wizjach, które możesz doznawać, że to Ci się po prostu przejawia na to, co się u Ciebie gruntuje na dzisiaj. To jest good intuition, dobra intuicja, czyste, klarowne wizje i myśli. I również perception beyond physicality, czyli taka percepcja pozafizyczna. Czy nie doświadczasz takich rzeczy? Nie medytujesz więcej albo masz taki stan kontemplacji więcej troszeczkę, czy nie? Ostatnio.
Tak, oczywiście. No. Mam taki stan, że większe.
Ale to zauważyłeś, bo wcześniej, bo co było? Bo u Krzysia była, nie to, że była zablokowana, ona była aktywna na 40%, a teraz jest na 80%, czyli dwukrotnie mniej i to jest okres czasu, gdybyśmy wzięli, żeby to był na przykład rok, to mniej więcej 3 miesiące, 4 więcej nad tym pracujesz, czyli tak mniej więcej od wakacji.
Tak,
Zgadzałoby się?
tak, myślę, że mogłoby się zgadzać w tym.
Mniej więcej.
Dokładnie nie pamiętam, ale faktycznie
Okej, no tak przedziałowo, czyli u Ciebie tak jakby się dużo poprawia, jeśli chodzi o widzenie, nie? Czyli jakby Krzysiu ma to widzenie przy zamkniętych oczach, to my to nazywamy poza zmysłowym, to jest energetyczne widzenie, czyli u Krzysia trochę lepiej też z tym jest, no nie? Dobrze, okej, to mamy to i wiem właśnie, a jeżeli Ty sobie medytujesz, tak? Bo my mówimy o tych takich, nie wiem, jak Ty to robisz? Jakbyś się podzielił z nami rano, wieczorem, czy słuchasz czegoś, jak to u Ciebie wygląda?
Nie no, moja medytacja polega na tym, że medytuję w każdym dowolnym wolnym czasie.
Okej.
Więc to nie jest tak, że to jest pół godziny rano i 5 minut wieczorem, czy odwrotnie, tylko po prostu jak rano nie mam czasu, no to wchodzę przynajmniej na 30 sekund, a później jak ja mam tylko wolny czas, to staram się jak najwięcej przy zamkniętych oczach przesiedzieć.
Okej. Okej, no bo możesz nam powiedzieć, jaką masz pracę?
Potem idę tak, mam pracę ratownika, jestem ratownikiem na basenie.
Okej, czyli zdarza się, że możesz siedzieć tam, bo to rozumiem, siedzisz na takim podwyższeniu i patrzysz, czy ktoś się nie topi, tak? I wtedy też, znaczy jakby obserwujesz całość basenu, tak? Czyli musisz mieć tą wizję peryferyjną, widzieć to wszystko. I wtedy, czy będąc w takiej pracy też możesz się coś sobie wejść w jakiś stan, czy?
Myślę, że jestem w stanie, ale to zależy od tego, ile ludzi jest.
O! Ile ludzi jest na basenie?
Czy jak jest pusto, jak nie ma ludzi, no to troszkę jestem mniej obciążony pracą, ale jak jest więcej ludzi, to muszę jednak uważać na ludzi.
Bardziej uważać. I teraz ciekawa rzecz, zobaczcie, fajnie, naturalnie to wyszło. I teraz tak, pomyśl sobie o tym stanie, jak obserwujesz, że jest więcej ludzi, czyli musisz, twoja atencja, twoja uwaga musi być bardziej skupiona, no nie możesz gdzieś odpływać, no bo ludzie pływają, prawda?
Mhm.
Więc weź sobie w taki stan i tylko powiedz Krzysztof, tylko powiedz Krzysztof w momencie, kiedy będziesz obserwował wewnętrznie. I zobaczymy, jakie masz fale mózgowe, bo chcę to właśnie sprawdzić.
Mhm. Krzysztof.
Jak Krzysiu obserwuje tutaj wszystko, to ma fale mózgowe działające od 12 Hz do 17 Hz. Jest to poziom beta, czyli poziom średniej i niskiej bety, czyli wtedy umysł naszego Krzysztofa pracuje, no można by powiedzieć, bardzo uważny sposób. I fajnie wiedzieć, żeby wiedzieć, jaką masz teraz, ile, bo to jest wyrażone w hercach, czyli w ilości cyklów na sekundę i to jest w zależności od tego, w jakich falach mózgowych jesteśmy, tak reagujemy, albo taki mamy stan. I Krzysiek właśnie podczas pracy, kiedy jest mocno wytężony, ma powiedzmy tą niskie i średnie fale beta. I teraz dla przykładu weź sobie, jakbyś się zastanowił, coś, chodzi mi o różnicę, czyli o taki stan, jakbyś sobie teraz szedł, taki powiedzmy, no nie wiem, kontemplacyjny, uspokajający, że nie musisz przy otwartych oczach być uważny, tylko taki, prawda, no wyluzowany. To możesz sobie takie coś zrobić i powiedz wtedy Krzysztof.
Mhm. Krzysztof.
Teraz zobaczymy, gdzie Krzysiu był, co on tam sobie wyobrażał. I tutaj już widzimy, że były od fal alfa, czyli od zamkniętych oczu od 10 Hz, spadało na 6 Hz, czyli do fal teta. Czyli to były takie uspokajające, wyluzowujące. A mogę zapytać, co to był za stan? Coś konkretnego to widziałeś, czy tak sobie po prostu przypomniałeś większy spokój podczas medytacji?
Nie, no przeważnie widzę ognisko, które patrzę na nie.
Okej.
Tak, to jest ogień, który wypala mi myśli. Siedzę przy ognisku, jest ciemno.
Okej, tylko to jest nie to, że fizycznie siedzisz, tylko zamykasz sobie oczy i wizualizujesz sobie, że masz to ognisko i jakby ono cię tam uspokaja, tak?
Tak,
Wypalasz te myśli.
tak jest. No właśnie.
To wtedy Krzysiek w tym stanie ma 6 Hz, czyli jest to stan teta. Czyli Krzysiu robi sobie teta healing samemu się da. Jak widzicie, każdy może mieć czasami swoje wizje i fajnie to sprawdzić, ale warto wiedzieć, w jakim jest stanie. Czyli wchodzi od alfy i dalej do tety. Czy masz jeszcze jakieś pytania?
Nie, to wszystko.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również za uwagę.